Dobra, już starczy. Mokebe!
Mokebe? Brutus, pogięło cię? Mariusz do ciebie przemawia.
Hmm?
Będziesz miał gości.
Przyjadą mi wyłożyć marmur do łaźni?
Wyłożą mu marmur do łaźni. Ja wyjaśnię tego głąba. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z Galii. Przywiozą dla mnie złoto.
Jakie złoto?
Nieważne.
To barbarzyńcy?
Tamtejsi kupcy. Czy to jasne?
Cezarze, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie albo do Marka Antoniusza?
Bo tak postanowiłem. Umówiłem się z nimi w twojej gospodzie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecnością masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam szkolenie w koszarach.
Masz też winnice i niewolnice, które ci kupiłem. Dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz taką orgię, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco. Pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszych grajków i tyle wina, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w łaźni, ma płynąć z niego ambrozja, rozumiesz? Jak będzie chciał przelecieć Afrykankę,
N- nie mam niewolnicy z Afryki.
to wrzucisz jednego ze swoich ludzi do smoły. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Koloseum, to zabierzesz ich do Koloseum na Teutatesa!